Minecraft, ale nie mogę dać koloru zielonego. O mój Boże!
Jak to się wydarzyło?
Jak to się wydarzyło? Zespiono nas na śniegu, a naszym celem jest zdobycie diamentów.
Pierwszy raz to naprawdę. W ogóle nie jest tam. Ronaldo! Goat, goat, goat!
To jest Milik. Milik jest taki skibidi-bibi! Ja też jestem skibidi.
Jezu, koza skacze. Tutaj chyba nie pójdziemy za bardzo. O, drzewo, drzewo, drzewo mam.
O nie! Nie, ja się topię! Ja się topię!
Przyjaciel.
Mamo!
Przyjaciel, nie!
Mamo, topię się!
Ale to wolno. No!
Spokojnie. No nie.
To jest jego plan, nie?
Nienawidzę tego! Nienawidzę!
Co to jest za seed?
Tylko potrzebuję do parkoura Pro Max budulec. Patrz to, patrz to, jaki Tobiasz Gaming! Tobiasz Gaming!
Do Voida spadłem.
Jak to wojdę? Ja jestem w kopalni. Nie! Nie!
No więc to tak nic się nie stało. Co tu się odwala?
Ja spadłem nad pajęczyny.
Idź.
A! A!
Tu się odwala.
Jakby coś widzowie, to my nie musimy wykopać tych diaksów. Tak, zmieniam zasady.
Tam są diaksy!
Gdzie?
Na dole.
No to nie dziwne, bo to na pewno są diaksy. Jest taki cave.
Ale ja je widzę.
No to ty wygrałeś.
Diaksy.
O, diaksy! Essa, wygraliśmy. U, u, u.